Miłość. Karty przełożyłem, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Piątka monet. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa monet. Sedno, piątka monet. Człowiek czuje się samotny. Brakuje mu osoby, z którą chciałby mieć kontakt. Czuje bezsilność. Czeka bez działania. Ma nadzieję na cudowną odnowę. Piątka monet pokazuje, że dostaniemy z zewnątrz pomocną dłoń. Wystarczy, że ją przyjmiemy. Anioły zrobią za nas całą pracę. Bardzo często jesteśmy tak zgorzkniali, tak przygnębieni we własnym bólu, że odrzucamy pomocną dłoń. Nawet jej nie chcemy dotknąć. Nie chcemy ją zobaczyć, bo nasza rozpacz jest większa od pomocy. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka mieczy. To jest również odzyskanie czegoś. To jest również takie uświadomienie sobie, że nie doceniliśmy strony przeciwnej, przeciwnika, który może odpłacić się tym samym i w taki sam sposób. To jest również odkrycie naszych czy czyichś, czyichś zamiarów. To jest również takie narzucenie swojego zdania. To jest również zniechęcenie, gniew, złość, lęk przed ujawnieniem prawdy. To jest również kradzież, nieuczciwość, nieuczciwe umowy. Wynik, odpowiedź, rada, królowa monet. Wszystko toczy się dobrym trybem. Należy czekać. Sytuacja poprawi się zarówno pod względem finansowym, jak i emocjonalnym, miłosnym. Pomocna będzie kobieta. Potrzebna będzie ci wiara we własne siły. Musisz mieć dużo optymizmu. Korzystaj z życia i nie martw się o sprawy materialne. Królowa monet pokazuje kobietę bogatą, egoistyczną, nieco zimną, a w miłości może być absorbująca i namiętna. Uważa, że jej się to należy. Również uważa się za osobę niezrozumiałą, niezrozumiałą przez otoczenie. Lecz nic nie robi, aby ją zrozumieli, akceptowali, zaakceptowali. To jest również duma, która płynie na tonącej desce.
To wszystko. Zapraszam za tydzień. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie.